Cześć wszystkim! Witam Was w dniu piętnastym naszej serii sto dni do matury dwa tysiące dwudziestego trzeciego z matury rozszerzonej z matematyki. Dzisiaj weźmiemy na tapetę funkcję wykładniczą. E, omówimy sobie wykres, monotoniczność, e, oraz rozwiążemy sobie, e, zadania z parametrem. I zacznijmy od wymagań egzaminacyjnych. Tutaj jednak te wymagania skupiają się głównie na poziomie podstawowym, e, dlatego że to na poziomie podstawowym pojawia się właśnie informacja o monotoniczności tej potęgi, czyli monotoniczność potęgowania, oraz to w poziomie właśnie podstawowym pojawia się informacja o umiejętności posługiwania się funkcjami wykładniczą i logarytmiczną, w tym ich wykresami. Jednakże to są poziomy podstawowe, ale na poziomie rozszerzonym dochodzi nam na przykład wykres takich funkcji, które sobie już kiedyś omawialiśmy. No i to także w połączeniu właśnie z funkcją czy to wykładniczą, czy to logarytmiczną, którą sobie już omawialiśmy ostatnio, no ma tutaj duże znaczenie w kontekście właśnie matury rozszerzonej. No to przejdźmy do wykresu funkcji wykładniczej, czyli y, najpierw co to jest funkcja wykładnicza? Tutaj musimy też wspomnieć, że o podstawie a, czyli funkcja wykładnicza o podstawie a to jest funkcja y, takiej postaci. F od x równa się a do x. No i tutaj pojawia się jedna rzecz, a mianowicie, że to a ma być większe od zera i a ma być różne od jeden. Jeśli chodzi o dziedzinę, no to jest to zbiór liczb rzeczywistych, no bo tutaj x może być rzeczywisty. Jeśli chodzi o wykres funkcji, to mówimy, że wykres funkcji wykładniczej to jest krzywa wykładnicza. No i narysujmy sobie ten wykres. Tutaj tak samo jak przy funkcji logarytmicznej będziemy mieć tak naprawdę takie dwa podstawowe wykresy, no i one będą się różnić monotonicznością. Czyli jeśli to nasze a będzie z przedziału od zera do jeden, to ta funkcja będzie funkcją malejącą. Na przykład może ona tak wyglądać, a gdy to a będzie większe od jeden, to ta funkcja będzie funkcją rosnącą. Czyli tutaj mamy funkcję malejącą, tutaj mamy funkcję rosnącą, czyli tak samo jak dla y, funkcji logarytmicznej, też w zależności od tego a, czy jest ono z przedziału zero, jeden, czy jest ono większe od jedynki, no to ta funkcja jest albo malejąca, albo rosnąca. Jeśli chodzi o pozostałe własności tej funkcji, no to oczywiście one są już wspólne, czyli dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych, zbiór wartości to jest tak naprawdę zbiór liczb rzeczywistych dodatnich, czyli przedział od zera do plus nieskończoności. Ta funkcja, zauważmy, że nie ma miejsc zerowych.
No zresztą wynika to ze zbioru wartości, on jest od zera otwartego do plus nieskończoności. Jest oczywiście ona różnowartościowa. Dodatkowo wiemy, że punkt przecięcia z osią O Y to jest punkt zero, jeden. No i tutaj możemy sobie jeszcze do-, dopisać informację, że mamy asymptotę poziomą o równaniu y równa się zero. No i to tyle z takich najważniejszych rzeczy. Pamiętajmy tutaj właśnie o tym punkcie przecięcia z osią O Y, że jest on taki dość szczególny, jest to punkt zero, jeden. Tutaj się pojawiła ta informacja, że a musi być różne od jedynki. No i rzeczywiście tak jest, no bo gdy a jest równe jeden, to mamy do czynienia z funkcją stałą. Tą f od x równa się po prostu jeden. Tutaj można jeszcze powiedzieć jedną rzecz, a mianowicie, że wykresy f od x równa się a do x oraz wykres funkcji na przykład g od x równa się jeden przez a do x, to są wykresy, które są symetryczne względem osi O Y. Dobrze, możemy sobie przejść właśnie do zadanek. Zadanie numer jeden jest to zadanie z parametrem, zadanie z monotoniczności. Mamy wyznaczyć wszystkie wartości parametru m, dla których ta funkcja jest malejąca. No to zobaczmy, kiedy funkcja wykładnicza, czy też funkcja potęgowa, bo można ją też tak nazwać, jest funkcją malejącą. Zauważam, że funkcja potęgowa, czy też właśnie wykładnicza jest malejąca, kiedy a, czyli ta podstawa, jest z przedziału od zera do jeden. Czyli tutaj u nas w tym zadaniu ta nasza podstawa wydawałoby się, że to jest trzy minus wartość bezwzględna z m, ale tutaj jest bardzo ważna kwestia, a mianowicie, że tutaj my nie mamy x w tej potędze, tylko mamy minus x, tak? Czyli to jest mega ważne. W takim razie ja nie mogę od razu stwierdzić, że to jest trzy minus wartość bezwzględna z m i dlatego sobie liczyć, czyli trzy minus wartość bezwzględna z m. To nie jest nasze a. Uwaga, tak? Bo mamy ten właśnie minus w potędze. Musimy się go pozbyć i tutaj musimy mieć po prostu x. No dobrze, no to sobie tą funkcję spróbujmy jakoś przekształcić, czyli mamy trzy minus wartość bezwzględna z m do potęgi minus x. To tak naprawdę będzie równe trzy minus wartość bezwzględna z m, to do potęgi minus jeden i to do potęgi x. No bo minus x to jest minus jeden razy x, czyli w takim razie mamy, że trzy minus wartość bezwzględna z m do minus pierwszej to jest moje a. I teraz tutaj mogę dopiero zacząć mówić o tej monotoniczności, czyli ta funkcja będzie malejąca, kiedy to trzy minus wartość bezwzględna z m do minus pierwszej będzie większe od zera i mniejsze od jedynki. No to znowu mogę sobie to rozdzielić na dwie nierówności, czyli mam zero jest mniejsze od trzy minus wartość bezwzględna z m do minus pierwszej i trzy minus wartość bezwzględna z m do minus pierwszej jest mniejsze od jeden. No to zajmijmy się tą pierwszą nierównością, czyli zero jest mniejsze. No i tutaj mogę sobie y, zrobić odwrotność, czyli będzie jeden przez trzy minus wartość bezwzględna z m, ponieważ wiem, że a do minus pierwszej to jest to samo co jeden przez a. Ok, no i tutaj oczywiście ta nasza liczba trzy minus wartość bezwzględna z m musi być różna od zera, ponieważ ja nie mogę dzielić przez zero, czyli m musi być różne od trzech i m musi być różne od minus trzech. No dobrze, to teraz sobie mogę przemnożyć obie strony przez trzy minus y, wartość bezwzględna z m do kwadratu i dostaję, że zero ma być mniejsze od trzy minus wartość bezwzględna z m, więc wartość bezwzględna z m ma być mniejsza od trzech, czyli m ma być mniejsza od trzech i m ma być większa od minus trzech. Rysuję sobie to na osi. No i co zauważam? M ma być mniejsza od trzech i m ma być większa od minus trzech. Interesuje mnie część wspólna, ponieważ mam spójnik logiczny i, czyli m należy od minus trzech do trzech. No i tutaj te m różne od trzech i m różne od minus trzech jest też spełnione. Mogę przejść dalej. Tutaj znowu zaczynam od tej odwrotności, czyli mam jeden dzielone przez trzy minus wartość bezwzględna z m i to ma być mniejsze od jedynki. Mogę sobie to teraz rozpatrzyć na dwa przypadki, czyli kiedy m jest większy od zera lub drugi przypadek, m jest od zera mniejszy. No tak naprawdę większe bądź równe tutaj w tym pierwszym mogę dodać lub w tym drugim dodać mniejsze bądź równe, nie ma to znaczenia. No i wtedy co uzyskuję? Wtedy uzyskuję w tym pierwszym, że mam jeden dzielone przez trzy minus m, czyli tutaj mogę już opuścić wartość bezwzględną, ale znak mi się nie zmienia. To ma być mniejsze od jedynki. Teraz mogę sobie przemnożyć przez trzy minus m do kwadratu i uzyskuję trzy minus m mniejsze od trzy minus m kwadrat. Mogę sobie to przerzucić na prawą stronę wszystko, czyli wtedy będę mieć trzy minus m do kwadratu minus trzy minus m i to jest większe od zera. trzy minus m wyłączam przed nawias i uzyskuję trzy minus m minus jeden. To ma być większe od zera. Czyli mam miejsce zerowe trzy równa się m lub trzy minus jeden to jest dwa, dwa minus m równa się zero, czyli m równa się dwa. Oczywiście tutaj trzeba jeszcze pamiętać o tej sytuacji, że mamy trzy minus m w mianowniku i to powinno być różne od zera, czyli m powinno być różne od trzech. No i zaznaczam sobie te dwa miejsca zerowe na osi. Zauważam, że te ramiona byłyby skierowane do góry, czyli miałabym taką sytuację, tą parabolę mogłabym tak narysować. No i ta trójka rzeczywiście jest wyłączona, bo nas interesuje wszystko, co jest większe, czyli m należy od minus nieskończoności do dwóch, suma trzy do plus nieskończoności. Ok, i teraz powinnam jeszcze pamiętać o tym, że jestem w określonym przypadku, czyli zrobić sobie właśnie takie podsumowanie tego przypadku, czyli dodatkowo wiem, że m ma być większe bądź równe od zera, czyli z tego wynika, że m należy od zera do dwóch, suma od trzech do plus nieskończoności. Przechodzimy do przypadku numer dwa, czyli m ma być mniejsze od zera. Więc opuszczając tą wartość bezwzględną, będę miała trzy minus minus m, czyli trzy plus m, to ma być mniejsze od jeden. Mogę sobie przemnożyć przez trzy plus m do kwadratu, oczywiście zauważając, że to trzy plus m ma być różne od zera, czyli m ma być różne od minus trzech. No i ostatecznie uzyskuję w takim razie trzy plus m mniejsze od trzy plus m do kwadratu. Przenoszę sobie wszystko na prawą stronę i mam trzy plus m do kwadratu minus trzy plus m to jest większe od zera. Wyłączam trzy plus m przed nawias i dostaję trzy plus m minus jeden. E, czyli tak, mam miejsca zerowe m równe minus trzy lub m równe minus dwa, no bo mam dwa plus m. Zaznaczam sobie to na osi. Zauważam, że ramiona będą skierowane do góry, dlatego że przy najwyższej potędze mielibyśmy jedynkę, no bo mamy plus m razy plus m. Nas interesuje wszystko, co jest większe od zera, czyli mam, że m należy od minus nieskończoności do minus trzech, suma minus dwa plus nieskończoność. Ale tak samo jak w poprzednim przypadku, trzeba pamiętać, żeby wrócić sobie do tej takiej naszej mini dziedzinki. Czyli z tego wynika, że m należy od minus nieskończoności do minus trzech, suma minus dwa, zero. No i pomiędzy tymi przypadkami jest lub, czyli z tego wynika, że m należy od minus nieskończoności do minus trzech, suma minus dwa, dwa, suma trzy plus nieskończoność. No dobrze, i teraz zauważmy, że pomiędzy tymi dwoma przypadkami, tutaj była jedyneczka, na, a tutaj była dwójka, to są dwie nierówności i pomiędzy nimi był spójnik logiczny i. Czyli podsumowując, mamy, że m należy od minus trzech do trzech i m należy od minus nieskończoności do minus trzech, suma minus dwa, dwa, suma trzy do plus nieskończoności. Możemy sobie to narysować i ten pierwszy waruneczek to jest minus trzy, trzy, a ten drugi to jest minus nieskończoność minus trzy, później mamy minus dwa, dwa, no a później mamy trzy do plus nieskończoności. Czyli część wspólna to jest tylko ten fragment m należący od minus dwa do dwa. I to jest rozwiązanie tego zadania, czyli podsumowując, jeśli chodzi o monotoniczność, no to trzeba tutaj zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie, że badając sobie tą monotoniczność, my musimy mieć zawsze taką sytuację, że jest tutaj sam x. Nie możemy sobie doprowadzić do sytuacji, że mamy właśnie minus x, tak jak my mieliśmy w, pot- w tej potędze i wtedy wszystko to, co jest podstawą tutaj dla tego, dla tej potęgi x, to jest to nasze a i to nasze a właśnie będzie odpowiadało za monotoniczność, czyli jeśli to a będzie z przedziału od zera do jeden, to mamy funkcję, która jest malejąca, a jeśli a będzie z przedziału od jeden do plus nieskończoności, Czyli a będzie większe od jeden, to będzie funkcja rosnąca. Dodatkowo tutaj pojawiła się też kwestia rozwiązywania nierówności z wartością bezwzględną, więc także przypominam, że był już z tego tematu film właśnie z tej serii sto dni do matury. Odsyłam Was do niego. Przejdźmy sobie do zadania numer dwa. Także jest to zadanie z parametrem. Mamy naszkicować wykres odpowiedniej funkcji i podać liczbę rozwiązań takiego równania. No to niech to będzie nasza funkcja f od x. I ta funkcja f od x no, wygląda nam na jakąś funkcję potęgową, czy też właśnie funkcję wykładniczą. Z tym, że no, pojawia się nam tutaj y, ta potęga i w liczniku, i w mianowniku i chcielibyśmy sobie to doprowadzić do jakiejś lepszej sytuacji. No to zauważmy, że ja mogę sobie to rozdzielić na dwa ułamki. I teraz zauważmy, że ten pierwszy ułamek trzy do x plus jeden dzielone przez trzy do x to jest nic innego jak trzy do x razy trzy dzielone przez trzy do x, czyli już tutaj wiemy, że uzyskamy trójkę, a tutaj sobie mogę zrobić jeden dzielone przez trzy do x, ponieważ jeden do x to jest po prostu zawsze jeden, czyli ostatecznie uzyskuję trzy minus jeden przez trzy do potęgi x. I ja mogę sobie tutaj skorzystać z własności wartości bezwzględnej, czyli jeśli mam a minus b, to jest to samo co b minus a. A z czego to wynika? No to wynika z tego, że mogę sobie zawsze wyłączyć minus jeden pod tą wartością bezwzględną i wtedy dostanę minus a plus b, czyli dostanę wtedy no, b minus a. I mogę sobie to rozdzielić na dwie wartości bezwzględne, no a wartość bezwzględna z minus jedynki to jest po prostu jeden. I skorzystając z tego, ja mam, że jedna trzecia do potęgi x minus trzy pod wartością bezwzględną to jest ta nasza funkcja f od x. Czyli ostatecznie ja będę szukała takiego równania f od x równa się m. Ale w pierwszej kolejności musimy sobie naszkicować ten wykres funkcji f od x. No i co ja mogę zrobić? Mogę sobie naszkicować wykres funkcji pierwszej i to będzie po prostu jedna trzecia do potęgi x. Wykres funkcji drugiej to jest jedna trzecia do potęgi x minus trzy, czyli to jest po prostu f od x minus trzy. Czyli to jest po prostu f jeden od x minus trzy, czyli to powstaje poprzez przesunięcie tego wykresu f jeden o wektor zero minus trzy. Trzeci ten wykres to już jest ten wykres naszej funkcji f od x. To jest po prostu nałożenie wartości bezwzględnej na tą naszą funkcję f dwa od x. No dobrze, no to musimy sobie narysować ten wykres. Zaczynam od narysowania wykresu funkcji jedna trzecia do potęgi x. Wiem, że to będzie funkcja malejąca. Dla minus jedynki będę miała trzy, no i ona będzie dość mocno maleć, czyli ten wykres funkcji wyglądałby mniej więcej w taki sposób. To jest ta moja f jeden od x. Tu jest x, tu jest y. Teraz wykres drugiej funkcji powstaje poprzez przesunięcie tego pierwszego wykresu o właśnie taki wektor zero minus trzy, czyli to jest translacja o wektor i ja na x-ach się nie przemieszczam, przemieszczam się na y-ach.
Wiem z tego króciutkiego wstępu, że y równa się zero to była asymptota pozioma dla tego mojego podstawowego wykresu, czyli teraz mogę sobie przesunąć tą asymptotę o trzy w dół. Przesuwam sobie także o trzy ten punkt przecięcia z osią O Y, no i tutaj będę miała miejsce zerowe wtedy, bo przesuwam także o trzy ten punkt. No i ten wykres funkcji wyglądałby mniej więcej w taki sposób, to jest f dwa od x. No i teraz nakładam sobie wartość bezwzględną. Jeśli sobie nałożę wartość bezwzględną na całości, to po prostu to, co jest poniżej osi O X, odbije mi się i ta moja asymptota także się odbije, czyli ona będzie w tym miejscu. No i ten wykres funkcji wyglądałby następująco, czyli to jest ta nasza funkcja f od x. No i teraz mnie interesuje liczba rozwiązań w zależności od parametru m. No to zauważmy, że jeśli m jest mniejsze od zera, to mamy brak rozwiązań, tak? Czyli jest zero tych rozwiązań. Jeśli m jest równe zero, to mamy jedno rozwiązanie, ponieważ no jesteśmy tutaj w tym punkcie, tak? Czyli to jest ta nasza prosta m i ona przecina jeden raz. Jeśli jesteśmy powyżej, czyli jesteśmy gdzieś tutaj w tym pasie, no to dwa razy przecinamy się, czyli kiedy m no, należy od zera do, uwaga, do tej asymptoty, prawda, czyli do trzech, to mamy dwa rozwiązania i już kiedy ja jestem od trójki wyżej, to już mam znowu tylko jedno rozwiązanie. No i w tym miejscu, gdzie jest ta asymptota, gdzie jest to trzy, też mamy tylko jedno rozwiązanie. Czyli tutaj będzie po prostu m należące do takiej sumy, zbiór jednoelementowy zero, suma od trzech do plus nieskończoności. I tutaj sobie mogę zmienić to m mniejsze od zera jako m należące do przedziału minus nieskończoność zero. No i zauważam, że rzeczywiście rozważyłam wszystkie możliwości, czyli m rzeczywiste. Bo jeśli sobie zsumuję te trzy przedziały, no to dostanę m rzeczywiste, czyli w zależności od m rozważyłam, ile mamy tych rozwiązań. Mogłabym jeszcze sobie naszkicować wykres funkcji jakiejś, na przykład g od m, który przyporządkowuje liczbę rozwiązań. W zależności od parametru m, no to mam zero, jeden lub dwa. zero mam, kiedy m jest z przedziału minus nieskończoność zero. Jedno rozwiązanie, kiedy m należy właśnie do takiej sumy, zbiór jednoelementowy zero, suma trzy plus nieskończoność, a zero rozwiązań, kiedy m należy od zera do trzech. No i ten wykres funkcji g od m wyglądałby następująco. Tutaj mamy m, tutaj mamy g od m, nas interesuje zero, jeden, dwa, no i rysujemy sobie. zero rozwiązań, kiedy m należy od minus nieskończoności do zera, jedno rozwiązanie dla zera i od trójeczki do plus nieskończoności, a dwa rozwiązania od zera do trzech. No i rzeczywiście, gdybyśmy sobie zrzutowali ten cały wykres na oś O X-ów, czyli tą oś odciętych, no to mielibyśmy cały zbiór liczb rzeczywistych. Ok, i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was oczywiście do innych filmów na kanale. Zapraszam Was też do subskrypcji i do lajkowania. Cześć!